Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sniklar.pl, a dzisiaj ze mną
Jest to ja, Skinerek.
macie tego skaczącego bałwana. No żartuję.
No.
Dobra, to jest mapka parkour.
Bez premium oczywiście.
Chyba, a tak, parkour w... Ty, czekajcie.
Byk to? <laughs>
Czekaj.
No już?
Tak. Oto je. <laughs>
No tak, oczywiście, autorów mapy podamy w opisie, ale to szczegół. Dobra, jak będziesz taki ten, to przeczytaj zasady.
Czekaj. O, ty, oto i
Dobra, ja będę szybciej o to i zasady tej mapki.
a
Po pierwsze, gramy na Game Mode 0.
dwa.
Zaraz włączymy chyba.
Dwa teraz. Dwa. Ja nie mam GMA.
Dobra, no oczywiście. Nie niszczymy żadnych bloków, nie używamy modyfikacji ani cheatów.
No to czekaj. GM2 włączymy.
Graj na pokojowym, nie wchodzimy poza mapę, trzymaj się zasad. Czekaj, chyba nie mamy pokojowego, tak mi się wydaje.
Nie, mamy.
Difficulty 0.
Mamy pokojowy.
Mamy, dobra, okej. To tak, zabieramy, ja biorę to, biorę połowę tego i biorę Steve'a.
Po połowę.
Poza tym, że mam Steve'a. Masz Steve'a.
Nie? Ja nie lubię.
Albo ja sobie dam... O. Nie wiem, nie pamiętam co to...
I ciśniemy parkour, jakiego jak nie na...
Okej. Oczywiście nie tepamy się, no... Znaczy nie, tepamy się, jak osoba przejdzie jedna.
Nie.
No, dzięki. Kurde, ale wyszedłem z sprawy.
Żal unsub. Ej, zombie tu jest, nie? <laughs>
Nie. Przed nagraniem mogłem sobie przypomnieć, jak się skacze.
No mogłeś. Mogłeś, koleś.
Ech.
Masz checkpoint.
Tak? Dzięki, okej.
Sam zleciałem. Lag, lag, lag.
Jest PvP? O, lighty. <laughs> Dzięki. Za to nie masz tego.
Nie baw się!
O, ty!
Fuck you!
Jaki nobek. Dobra, jeszcze raz. Nie bijemy się.
To widzę, że będzie trollowanie na pełnym gazie.
Kurde. Dawaj, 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 dawaj.
Ja to przejdę, ja umiem płotki.
Tym, tyrym, tym, tym, tym.
Nie!
Ale frajer. Idziemy jeszcze raz.
Otwórz się!
Nie otworzysz. Czekaj, ja cię podsadzę tam.
Cicho.
Ale nie, nie będziemy oszukiwać.
Dawaj. I ej, ja nic nie oszukuję. Cicho, cicho, cicho.
Nie, dobra, to trzeba na sprincie przejść jednak. No dzięki.
Ale sprint!
Mhm. Aha. Tu, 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 tu. Dawaj, dawaj, musisz to przejść.
Tu, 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 ru, tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, tu.
O, to złamałeś te. <laughs> Przeszedłeś?
Co? Tak.
Brawo.
Już dawno?
Brawo.
Ja jestem Bremu, a ty jesteś ognisty. Co ty na to?
Nie, nie. Nie będę się za kogoś podszywał.
Ej, nie musisz. Masz następny, nie musisz przechodzić.
Ale chcę. Aha, spadłem.
Ja też.
A, tak się szybciej to chyba wychodzi. Nie, nie pamiętam, jak się szybciej Kurwa!
Gdzie?
Dzięki.
No fuck you!
<laughs> To trzeba tak pod skosem chyba przejść. Czekaj. A, jednak nie włączyłem sprinta.
To trzeba na raz. Dzięki.
Masz. Dzięki.
Masz.
Dzięki.
Dobra, i patrz, i tutaj trzeba odejść. Odejdź mi stąd.
No, na... <laughs> No, patrz, to trzeba tak. A, prawie.
Ale to...
O!
Wii! O Jezu, jaki...
A, nie zdążyłem.
Ej! Ej!
Ja idę w prawo.
Ja idę w lewo.
Oczywiście ja znajdę pierwszy i wygram. No to tu byłem.
Ty znajdziesz pierwszy to na serio?
No.
Pewny jesteś?
Tak. Haha, gej. <laughs> Już znalazłem, no.
Znalazłeś?
Ja sobie pozbijam te tamte krążki, <laughs> czy tam obrazy.
Wiesz, jak łatwo znaleźć przejście? Iść cały czas lewą stroną. No.
Daj mi coś tu.
Ruda.
Ej!
Po co mi to? A, trzeba wagonik zrobić.
Masz to przepalić. Tak.
Trzeba wagonik. Dobra, ja się przejdę z buta.
Samoja.
To jest bez sensu tutaj ten wagon, no ale dobra.
Czas tylko
Chyba że później się przyda, no to zrobię najwyżej.
Ej, sprint mi się wyłączy.
A z tego sobie wezmę żelazo, nie będę
Mamo. Myszka będzie moją słychać jak... Ej, sprint mi się wyłącza na tym głównie.
Dzięki.
I ta mapka jest o wiele lepsza od tamtej.
Od jakiej?
Tej, co powiedziałeś, że jest lepsza.
Tego się nie da rozwalić?
Czego? Shift.
Nie wiem.
Shiftem wychodzisz.
Kiedyś się prawym wychodziło.
No a teraz shiftem. Ej, piórko mi lata!
Dzięki za... O, to jest fajne.
Co, soul sand?
No. Jeszcze jak pod tym jest lód, to jest przesrane.
No nie widzę. No! No! Matka nie kocha.
Kogo? Ciebie?
Byłem na samym końcu i zleciałem. No ej, to ja tak się nie będę bawił.
Kurde, nie mogę tam skoczyć.
To wskocz.
Tak, i oczywiście o ścianę musiałem zahaczyć. No dobra.
Oczywiście mi płotek mi więc nie mnie. Jakiego ja mam pecha do tego parkura? Po pierwsze to pierwszy raz to na nowym kompie przechodzę.
O, jestem. A, trzeba bokiem skakać, żeby było szybciej, tak?
Nie, normalnie.
No, bokiem jest chyba szybciej, mi się tak zdawało. Spróbuj bokiem się rozpędzić.
Ej,
No, bokiem jest lepiej. Mi się przynajmniej tak zdaje.
jak zlecę, to już wolę to odpalić.
No.
Bo już byłem na... Ty fraj.
Dzięki.
Ta jeszcze zleć!
<laughs> A odpaliłem przecież.
No znając siebie, to mogłem cię uderzyć.
Dzięki.
Ciekawe, czy długa jest ta mapa. Długa? Grałeś na niej?
Nie wiem. Nie.
Zobaczymy.
Mam wodę. Aha! Tepniesz się do mnie.
Why? Uuu, nice.
Ty frajerze.
Szybciej. <laughs> No szybciej. To jest znaczy takie, a no dobra, raz. Nudne.
Aha, nie muszę, to już koniec.
Tak?
Dziękujemy za przejście mojej <laughs> trzeciej mapki.
O. Ja. No to naprawdę długa była ta mapka.
Ej.
A, TNT jak zwykle.
Daj mi pochodnie. Dzięki.
Nie. Ja idę tu. Haha. O, armata fajna. <laughs> Dawaj, chodź tu, patrz. No nie wysadzaj mapy.
No armatę robię.
Ale patrz tu. <laughs> Wysadza mnie.
Radzę ci się odsunąć.
Uuu, ty! <laughs> Miałem GMA. <laughs> Chyba. Dobra, miesza z tym.
Czekaj, ja jeszcze porozsadzam trochę.
No to co?
Chodź!
Chyba koniec.
Ale to chodź, chodź, tutaj zrobimy taki fajny ten, ja zrobię nam. Tylko nie podpalaj tego.
Nie mam czym nawet.
No i fajnie. Odejdź.
To jest moje.
No.
No dobrze.
No i...
Kurde.
<laughs> Wyjdź stąd. Dobra.
Psujesz.
To... Czekaj, to weź to. Ja się rozwalę.
Ale tu musi być coś do podłożenia.
Nie musi! Dobra, zostaw to. Teraz. I dobra, żegnamy się tu. Chodź, czekaj.
No, oczywiście.
F5.
Tak, nic.
Schowaj, weź pustą rękę mi.
Jaką rękę?
No tak jak ja, bez niczego. To ja się z wami żegnam.
Nie wiem, jak to postawić. O, postawiłem.
Dzisiaj ze mną był Sciner.
No dobra. Kinerek.
No i trzymajcie się, do zobaczenia.
<laughs> Dobra.
Czekaj.
Siema narapa, cześć.
Czekaj, nie!
Tak.
No i trzymajcie się, do zobaczenia.
Nie, nie.
Yo!
Nara.